Chirurg tnie, a fizjoterapeuta fizjoterapeutuje. I każdy zasadniczo robi to, za co mu płacą i stara się podejść do tego pacjenta najlepiej, jak tylko może. Natomiast pamiętajmy o tym, że cała mądrość polega na tym, żeby wiedzieć ze strony ortopedy czy chirurga, kiedy nie operować i dać szansę fizjoterapii, i u fizjoterapeuty, kiedy nie wiemy, wiemy, że już ta fizjoterapia za dużo nie da i trzeba sprawę dać w kierunku ortopedii, w kierunku operacji. I ta granica jest bardzo umowna, ta granica jest taka bardzo subtelna, natomiast to właśnie tej, tej różnicy musimy się nauczyć jako specjaliści, bo to warunkuje naszą dobrą współpracę pomiędzy lekarzami i fizjoterapeutami. Więc ta cała mądrość polega na tym, żeby odesłać do kogoś innego, jeśli jest taka potrzeba. I umówmy się, świata nie zbawimy, nie jesteśmy w stanie wyleczyć każdego i takie podejście sprawia, że mamy też między sobie, między sobą zaufanie, bo wiemy, że i wiemy, znamy mniej więcej swoje umiejętności. Więc jeśli macie taką sytuację, jeśli macie taką, e, taką więź porozumienia z lekarzem, to bardzo się z tego powodu cieszcie.